Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Wracamy do tematów perfumowych. Mianowicie jakiś czas temu miałem urodziny i dostałem tutaj parę takich drobiazgów, które chciałbym Wam pokazać. Przede wszystkim pokażę Wam prezenty, które są związane z tematyką tego kanału, czyli perfumami oraz pielęgnacją. Dostałem jeszcze kilka innych drobiazgów, ale niestety no, nie będę Wam tutaj zaśmiecać i pokazywać tego, ponieważ no, jakby to nie ma związku z kanałem. Są to jakieś po prostu dodatki do domu, czy po prostu najzwyczajniej w świecie hajs. W dzisiejszym filmie zobaczycie perfumy, które dostałem na prezent. Będą to perfumy w olejku, czyli już drugie w mojej kolekcji, ponieważ pierwszy z nich to marka Swiss Arabian Attar Mubakhar. No i możecie sobie zobaczyć jakby, że tak powiem, recenzję i pierwsze wrażenie z tego zapachu, ponieważ był to zapach kupiony w ciemno. Ten zapach, który dziś Wam pokażę, i był już testowany przeze mnie, ponieważ nie mogłem się doczekać i musiałem go otworzyć i powąchać. Ten zapach na pewno nie będzie z tych mocnych, takich typowych arabskich woni, czyli mocno agarowy, różany i tak dalej, i tak dalej. Nie będzie to na pewno taki mocno orientalny, ciężki, słodki i odurzający. Ten zapach ma w sobie arabski vibe, natomiast będzie on troszeczkę w zupełnie innym świetle tutaj podany. Więc jeżeli temat tego filmu Was interesuje, to zachęcam, aby zostać ze mną dalej. Tak dla przypomnienia, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam, aby kliknąć w czerwony przycisk poniżej, aby być z moimi filmami na bieżąco. Coraz więcej Was przybywa, bardzo Wam za to dziękuję, ponieważ motywuje mnie to do dalszego działania i do nagrywania dla Was kolejnych filmów. Zapach, który otrzymałem, jest z marki Naseem. Zapach się nazywa Ahsan. Jest to taki bardzo kolorowy i można powiedzieć mocno zachęcający do tego, żeby go powąchać. Za chwileczkę pokażę Wam go z bliska. Marka Naseem ma swoją siedzibę w Adżmanie w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, więc zapach wykonany jest Made in U A E, czyli Zjednoczone Emiraty Arabskie. Także można powiedzieć, mamy czysto arabski vibe. I tutaj pokażę Wam z bliska, jak wygląda opakowanie i później przejdziemy do samej buteleczki. Samo pudełko prezentuje się w ten oto sposób. Z jednej strony, jak to zwykle przy tych arabskich opakowaniach bywa, mamy napis po angielsku. Natomiast na odwrocie mamy wszystko po arabsku. Tutaj macie logo marki Naseem. Tutaj u góry powinna być taka pieczęć, natomiast ja otworzyłem ten zapach od spodu, żeby tutaj nie psuć i pokazać Wam, jak powinien zapach wyglądać. Pod spodem mamy właśnie informację, skąd zapach jest, gdzie mamy główną siedzibę marki, także tutaj możecie sobie wszystko z bliska zobaczyć. A my przechodzimy już do odpakowywania i pokazania Wam buteleczki. Powiem Wam, że wytestowałem ten zapach dwukrotnie i teraz jak otwieram tutaj to opakowanie, to już z niego wydobywa się ten fascynujący i dziwny aromat. Oczywiście każdy zapach zapakowany jest w jeszcze dodatkowy kartonik, aby nic się nie uszkodziło, a sam zapach prezentuje się w ten oto sposób. Buteleczka dla jednych tandetna. Fakt faktem, nie jest może jakoś super idealnie wykonana, ale to w zupełności mi nie przeszkadza. U góry mamy fejkowy kryształ i jest to w takim złoto-miedziany, trochę ewentualnie jak takie postarzone złoto, mosiądz, coś w tym stylu. Nie wiem, czy to na kamerze będzie idealnie dobrze widać, natomiast naprawdę jest to metalowe, ciężkie, więc robi to w jakimś stopniu taki efekt luksusu. Tutaj w środku mamy szkiełko, ponieważ tu znajduje się cała esencja tych perfum, żebyśmy też przy okazji zobaczyli, jak dużo nam jeszcze go zostało. Naprawdę buteleczka, przyznam szczerze, mi się podoba. To jest taka właśnie ta arabska stylistyka, która do mnie przemawia. Niektórzy jej nie lubią, ja natomiast bardzo lubię, ponieważ no po prostu jest to ich taki, można powiedzieć, element rozpoznawczy. Oczywiście, jak większość perfum w olejku, jest odkręcany i w środku mamy szklany patyczek. I tak jak mogliście zobaczyć w moim pierwszym olejku perfumowanym od marki Swiss Arabian, Atar Mubahar, tam było to niestety plastikowe. I w tamtym wypadku, jeżeli tamta buteleczka byłaby metalowa, to na pewno też to fajny efekt by nam tutaj stworzyło. Pozwólcie sobie, że zaaplikuję sobie właśnie ten zapach. Dosłownie jedną kropelkę wystarczy. Ja olejki staram się aż tak mocno też mimo wszystko nie rozcierać, chociaż można je rozcierać. Ja staram się je tak, że tak powiem, wklepywać. I troszeczkę tutaj sobie ten zapach wklepię. I już czuję, jak tutaj się unosi przepięknie, aromatycznie i mocno dość projektuje ten zapach. Jak na tak, można powiedzieć, taką świeżo-zieloną kompozycję. Po kolorze buteleczki mogliśmy się domyśleć, że będzie to zapach taki, można powiedzieć, zielony. Dodam tutaj, że tego zapachu mamy dwanaście mililitrów, czyli znów tutaj odzywa się nasza polska cebula, czyli dwanaście mililitrów to całkiem mało. Natomiast pamiętajmy o tym, że jest to Concentrated Perfume Oil, czyli po prostu mocne, bardzo skondensowane, więc niewielka ilość zupełnie wystarczy. Czyli te trzy cztery krople na jedno użycie spokojnie będą wystarczały, także nie mamy się tutaj co bać, ale buteleczka mimo wszystko jest większa niż Atar Mubahar, który ma dwadzieścia mililitrów. Jeśli chodzi o to, jakie składniki znajdziemy w tym zapachu, no to tutaj zaczynając od samej góry, czyli nuta głowy, bergamotka oraz estragon.
I faktycznie na początku jest fajnie wyczuwalna taka gorzkość tutaj właśnie tej bergamotki, czuć takiego właśnie gorzkiego cytrusa w połączeniu troszeczkę właśnie z jakimiś tutaj przyprawami. W nucie serca znajdziemy różę, kwiat goździka, irys oraz jaśmin. I tutaj w nucie serca, jak słyszymy, mamy bardzo dużo kwiatów i to daje nam już taką sugestię, że ten zapach jest kwiatowy. I tutaj po jakby ułożeniu się dłuższym tego zapachu, tak mniej więcej po jakieś pół godziny, najbardziej ja bynajmniej czuję tutaj różę, taką klasyczną różę, takie świeżo zerwane płatki róży, tej można powiedzieć takiej standardowej bułgarskiej, tej, którą niektórzy nazywają jako babciną. I dodatkowo ja czuję w tym jeszcze jaśmin, ale nie taki syntetyczny jaśmin, bądź po prostu jakiś olejek jaśminowy czy herbatę jaśminową, tylko taki chamski jaśmin, żywy, można powiedzieć, tak jak staniecie wokół krzaka jaśminu i czujecie taką roślinność połączoną z lekkim takim duszącym aromatem kwiatów. Nie jest to może taki czysty jaśmin, tak jak same kwiatki pachną, natomiast jakby no, mi kojarzy się to po prostu z krzakiem jaśminu. Irysa za bardzo tam nie czuję. Kwiat goździka też jakoś tam nie jest mocno wyczuwalny, ale wydaje mi się, że on będzie dawał bardziej taki element właśnie świeżości, takiego właśnie trawiastego wydźwięku, bądź po prostu takiej świeżości roślin. W nucie bazy znajdziemy cedr, drzewo sandałowe oraz piżmo. I tutaj ten cedr i drzewo sandałowe naprawdę dodają ciepła temu zapachowi, przez co on nie jest takim świeżym do końca kwiatowym zapachem, ponieważ z biegiem czasu ten zapach naprawdę, można powiedzieć, pachnie tak odurzająco, wręcz nawet bym powiedział. Na początku bardzo świeży i aromatyczny, mocno kwiatowy, natomiast wiecie doskonale, że ja nie do końca jestem zwolennikiem świeżych zapachów, a ten zapach naprawdę bardzo mi przypadł do gustu, ponieważ ta świeżość tego zapachu nie jest taka, można powiedzieć, europejska, czyli taka, którą znajdziemy w naszych takich klasycznych naszych perfumeriach, w mainstreamowych zapachach, czyli nie mamy tutaj takich świeżych tych zapachów, jak większość tutaj jest, takie tak zwane cytrynki i jak to moja koleżanka mówi, wucekaczki, tylko mamy tutaj taką świeżość i taki vibe arabski. Mimo że ten zapach jest świeży, to wąchając ten zapach od razu wiemy, że nie jest to, można powiedzieć, zapach, który został stworzony na Europę. I jest to coś dziwnego i coś, co chciałbym zgłębić szerzej, ponieważ już od dłuższego czasu chciałbym właśnie przyglądnąć się tym bardziej świeżym kompozycjom, bądź tym bardziej kwiatowym kompozycjom, ale właśnie z Bliskiego Wschodu, ale tak jak wcześniej wspominałem, boję się po prostu zamówić w ciemno, ponieważ nie chcę trafić na zapach, który będzie, można powiedzieć, pod marką arabską, a jednocześnie będzie pachniał tak jak te tutejsze nasze zapachy dostępne w naszych perfumeriach. Bardzo żałuję, że ciężko można testować tego typu zapachy tutaj, dlatego na pewno kiedy wybiorę się wreszcie do tego Dubaju, to zaopatrując się w zapachy w tym kraju, właśnie skupię się na tych świeżych bądź tych właśnie kwiatowych też kompozycjach, ale właśnie z tym arabskim wydźwiękiem, który będzie po prostu mega kojarzył mi się z tymi krajami. Dlatego następnym właśnie takim kierunkiem będzie właśnie szukanie tych świeżych bądź kwiatowych kompozycji, ale z nutą arabskiego wydźwięku. I ten zapach naprawdę taki jest, dlatego bardzo mi się podoba, mimo że jest dość świeży, ale czuć w nim taką naprawdę niesamowitą świeżość, orzeźwienie, ale jednocześnie czuć taki lekko duszący efekt tych kwiatów. Mi ten zapach kojarzy się z takim parnym, mokrym, wilgotnym latem, jak mamy bardzo gorącą atmosferę, a jednocześnie czujemy bardzo mocne orzeźwienie połączone właśnie z kwiatami. Przeczytam Wam opis, jaki jest do tego zapachu, bo naprawdę jest bardzo ciekawy. Ahsan to perfumy marki Naseem, która specjalizuje się w perfumach na bazie oleju. Otwarcie tego zapachu to woń świeżych, gorzkich cytrusów, gdzie skórka z grapefruitów i bergamotki została zmiażdżona, by wydobyć ten charakterystyczny aromat, czyli właśnie ta taka gorzkość na początku jest wyczuwalna. Świeżość tego zapachu podsycona jest kwiatami róży, goździka, irysu i białego jaśminu. Gdyby tego było mało, w bazie mamy ukrytą kolejną świeżość, ale tym razem jest to pachnący wiosenny las. Jest to zapach lasu po letniej burzy, ciepłej i chłodnej zarazem. Zapach ten jest stworzony zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn. I to jest prawda, ponieważ z jednej strony mamy tutaj do czynienia z takim na pierwszy rzut oka bardzo kwiatowym i jednocześnie właśnie świeżym zapachem skierowanym bardziej w damską stronę, natomiast im dłużej się go wącha, to powiem Wam, że spokojnie ten zapach mógłby być również męski. Bardzo dziwny, bo z reguły zawsze jeden zapach idzie albo w jedną, albo w drugą stronę bardziej, natomiast ten pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i naprawdę jest to niesamowita kompozycja. I przyznam szczerze, że tutaj ja tego wiosennego lasu po letniej burzy nie czuję. Zasugerowałem się tym opisem i naprawdę faktycznie coś jest z tą wilgotną taką burzą letnią, kiedy jest bardzo gorąco, bardzo parno, duszno i że na przykład zaraz ma spaść deszcz i zaczyna padać ten deszcz. Tylko że ja bardziej czuję to w stronę tych kwiatów. Tak jakby ten deszcz spadł na krzaki pełne róż i na krzaki pełne kwiatów jaśminu. Bardzo sympatyczna kompozycja, bardzo ciekawa. Wydaje mi się, że ten zapach może spodobać się miłośnikom zarówno ciężkich zapachów, jak i świeżych zapachów, ponieważ właśnie przez to, jaki on jest na początku, bardzo świeży i aromatyczny, później on robi się naprawdę bardzo taki przy skórze, jednocześnie mocno, że tak powiem, w jakimś stopniu nie projektuje, więc też nie podusimy otoczenia, a jednocześnie gdzieś tam z podmuchem wiatru ten zapach będzie wyczuwalny. Naprawdę bardzo się cieszę, że ten zapach trafił do mojej kolekcji, ponieważ na początku wiadomo, jak to jest zachłysnąć się arabskimi zapachami, w szczególności, że ja uwielbiam takie ciężkie kompozycje, więc starałem się kupować tylko i wyłącznie takie konkretne składniki.
Natomiast ta świeżość mnie zaskoczyła i to jest właśnie ta świeżość tych zapachów, które chciałbym znaleźć w Dubaju i właśnie czuć ten arabski klimat ze świeżego zapachu, ponieważ nie chcę czuć tutaj takich standardowych, świeżych zapachów, ponieważ za takimi zapachami nie przepadam. Natomiast ten idealnie trafia w moje gusta i bardzo się cieszę, że trafił do moich zbiorów. Wąchając dłużej ten zapach, ja tutaj czuję naprawdę taką duszność i taką właśnie wilgoć jednocześnie, która właśnie spowodowana jest taką burzą w porze letniej i naprawdę ja tutaj najbardziej czuję krzaki róż oraz ogromne ilości krzaków jaśminu. Zapach jest bardzo ciekawy, czuć tą taką ciepłość tego drzewa sandałowego. Bardzo przyjemny, elegancki, myślę, że spokojnie i do pracy, jak również na ciekawą randkę, ale i też na co dzień. Zapach tak naprawdę na każdą okazję. Miał być krótki film recenzujący ten zapach, natomiast ja jak zwykle się rozgadałem, ponieważ można powiedzieć, jest to taki pierwszy arabski świeży zapach, na którym bardzo mi zależało. Chciałem właśnie znaleźć takie arabskie świeże bądź kwiatowe kompozycje, które w niczym nie będą przypominały tych naszych europejskich. I voilà, mamy właśnie Naseem Ahsan. Także jeżeli chcielibyście coś takiego sobie przetestować, bądź poczuć właśnie trochę orientu, a jednocześnie boicie się tych mocnych, hardkorowych kompozycji, które ja w większości posiadam w swoich zbiorach, no to myślę, że warto by było spróbować właśnie od tego zapachu. Naprawdę jest to zapach bardzo sympatyczny, także z przyjemnością będę go używać, dlatego prezent jak najbardziej trafiony. Na koniec jeszcze zaproszę Was na kolejny film, który myślę wypuszczę w przyszłym tygodniu, ponieważ będą to dość krótkie filmy. Ten miał być też krótki, ale wyszedł dość długi, dlatego opublikuję go standardowo w sobotę. Natomiast myślę, że w tygodniu pojawi się jeszcze jeden film właśnie z pielęgnacji twarzy. Mam Wam do pokazania bardzo fajną, wysokiej jakości pielęgnację. Czekajcie na ten film, bo naprawdę warto. Ja sam jestem podekscytowany. Nie otwierałem tego prezentu, ponieważ jest tak pięknie zapakowany, że po prostu zostawię sobie tą przyjemność na nagrywanie tego filmu. W dzisiejszym filmie pytania do Was nie będzie, ponieważ nie zadam Wam pytania w stylu jak Wy oceniacie ten zapach, ponieważ tego zapachu nie poczujecie przez kamerę. Dlatego jeżeli macie jakieś fajne przemyślenia po obejrzeniu tego filmu, to śmiało piszcie w komentarzach, ja z chęcią odpisuję i porozmawiamy sobie więcej na temat tego zapachu bądź podobnych zapachów, które Wy używaliście, także zapraszam do sekcji komentarze i piszemy. Standardowo, jeżeli film się podobał, to dajemy łapę w górę, klikamy subskrypcję na dole, aby być z moimi filmami na bieżąco, a ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!